Cześć, dzisiaj odcinek dla początkujących, jakie okręty podwodne na start, czym grać i jak wygląda ogólnie sytuacja teraz, jeśli chodzi o podwodniaki. Więc może zacznę od tego ostatniego. Aktualnie według mnie podwodniaki są najsłabszą ze wszystkich klas, są najtrudniejszą klasą do gry, są najłatwiejszą klasą do um, utraty okrętu. Po prostu jak zostają wykryte, to w chwilę wszyscy je niszczą i to nieważne, czy strzelili z torped, z dział, i tak mają dodatkowy atak na podwodniaki prawie wszyscy. Tak więc no, ogólnie jest mega trudno, dlatego nie polecam na start tej klasy i ogólnie wydaje mi się, że Wargaming znerfił ją za mocno. Jest to też klasa, która absolutnie sobie nie radzi, na przykład z dwoma przeciwnikami, już o trzech to w ogóle nie ma o czym gadać, bo <laughs> no nie jest w stanie zniszczyć kilka okrętów naraz, nie ma czym. Za długo też niszczy okręty, za prosto też się często gęsto przeciwnik może uniknąć jej ataków, więc no tak ogólnie uważam, że mówię, jest teraz bardzo słaba. Ale dobra, to tak, żeby was pozytywnie natchnąć do, do gry podwodniakami. Aktualnie mamy troszkę premek, więc może o nich. Jest I pięćdziesiąt sześć japońskie. O wszystkich tych okrętach powinny być filmy, więc jeśli jakiś was zaciekawi, to też możecie poszukać na kanale, wdusić lupkę i sobie znaleźć. I pięćdziesiąt sześć to jest taki ciężki okręt podwodny, ma bardzo dużo H P-ków, ma potężne zwykłe torpedy i służy głównie do polowania na pancerniki, tudzież krążowniki. Bardzo trudny, bo ma fatalny kamuflaż, najgorszy w grze, jeśli chodzi o podwodniaki, i ma mm, e, bardzo mało prądu, więc pod wodą może być króciutko. S sto osiemdziesiąt dziewięć jest w miarę prosty w obsłudze, e, więc może być dobrym wyborem. Często jest uważany za najlepszą premkę. Mi się jakoś nim gra turbo specjalnie. Alliance jest też całkiem przyjemny, też do gry bardziej na blisko. Też ja używam więcej tutaj mm, torped konwencjonalnych, ale są i tacy, co grają tutaj na akustykach. Dobra, tyle jeśli chodzi o yy, okręty za dublony. Jest jeszcze Gato za stal. To jest okręt też z bardzo dobrymi torpedami konwencjonalnymi, więc głównie do polowania na jakieś tam pancerniki, okręty w dymie stojące i tak dalej. Na start polecam, jeśli chodzi o klasy, grę niemiecką. Tutaj mamy okręty, które mają dużo prądu, czyli mogą dosyć długo być pod wodą, mają daleki zasięg torped, więc też jest większa szansa, że jakiś przeciwnik nie będzie mógł zrzucić samolociku do was.
No i dzięki temu wydaje mi się, że ta klasa na start jest jak najbardziej w porządeczku. Jest też za węgiel U cztery tysiące pięćset jeden do takiej walki partyzanckiej, bardzo szybko płynie pod wodą. Dobrze jest, jak się gdzieś przedrze na tyły, wtedy może trochę namieszać, bo ma więcej torped z tyłu niż z przodu. No taka ciekawostka. Drugą klasę, którą polecam, żeby sobie, nie klasę, tylko właściwie no, nację okrętów, żeby sobie wziąć, to są amerykańskie, są mm, najbardziej mm, sprawne do niszczenia wszystkiego. Więc i sobie będą bardzo dobrze radzić z niszczycielami, z krążownikami, z pancernikami. Wielozadaniowe po prostu. I mają torpedy z przodu i z tyłu, więc w razie czego jak będą uciekać, też się mogą bronić. No tak jak mówię, bardzo, bardzo fajne, jak już ogarniecie grę na podwodniakach. Myślę, że będziecie się na wielu mega fajnie bawić. No i zostaje nam na koniec okręty brytyjskie, które według mnie tutaj nie przedstawiają sobą zbyt wiele. Według mnie jest to najsłabsza nacja. Niestety. Dziesiątka mega znerfiona, praktycznie same wady, niewiele zalet, no ale cóż. Jest jak jest, może będą za jakiś czas jakieś zmiany, oby. No tak jak mówię, okręty jak najbardziej potrzebują tutaj buffów. Teraz jak pingacie na przykład, no to pokazuje się, w którą stronę płyniecie podczas pingania. Jest też mnóstwo cheatów na okręty podwodne, że jak na przykład pingniecie, to od razu z automatu cheat uruchamia samolot i dokładnie zrzuca tam, gdzie będziecie, więc nawet bez roli gracza. No lamerstwo, ale cóż, lamerstwo się szerzy wszędzie, więc i tutaj. Co do kapitanów, jak to tutaj wygląda. Ogólnie podpowiedzi Wargamingu zazwyczaj są całkiem w porządku. Na czym warto się tutaj skupić? No na jedynce to jest wiadomo, szansa zalania większa. W większości wypadków warto brać, tak samo jak tutaj zdolność zanurzenia dziesięć procent też jest super. Tutaj obowiązkowo więcej sprzętu, bo to większe szanse na przeżycie. Tak samo czujny zapewnia nam no, większą szansę po prostu na przeżycie również. Możecie też brać na niektórych okrętach, to się mega opłaca, na przykład na, na niemiaszku. Ogólnie na tych okrętach, które fajnie zwalczają inne okręty podwodne. Szybsze tutaj przeładowanie, czyli specjalista od sprzętu, po to, żeby móc wykryć przeciwnika przed tym, jak on wykryje was. No i często jak dobrze to zrobicie, jeszcze ktoś będzie do pomocy, to po prostu go rozwalicie i będziecie mieli jednego mniej detektora na was. Więc jest to też całkiem ciekawy pomysł. Oczywiście nie dla wszystkich klas, niektóre gorzej zwalczają inne okręty podwodne, więc już należy wziąć to pod uwagę i olać. Tutaj przepływ adrenaliny jest na czwórce, więc oczywiście jak najbardziej trzeba brać. Tak samo plus osiemnaście na powierzchni, tylko to zauważcie, że działa, jak macie mniej niż pięćdziesiąt procent energii. No ale wtedy oczywiście płyniecie szybciej, więc zawsze jakiś plus. I tutaj jest też dosyć ciekawa sprawa, zwiększenie wydajności akumulatorów dwadzieścia pięć procent, czyli jak macie poniżej pięćdziesiąt procent, o wiele szybciej odzyskujecie energię. To się naprawdę może przydać, bo często jej brakuje, więc taki build według mnie jest całkiem, całkiem spoko. Widzicie, na większości mam właściwie to samo. Wiem, że tutaj niektórzy trochę budują inaczej na różnych okrętach, ale to jest już bardziej kwestia tego, żeby sobie pograć, posprawdzać. Jak widzicie, na Gato tutaj tego nie mam. Mam te cacka, mam również to, żeby mieć szybsze przestawienie steru. Dzięki temu mogę sobie pływać dookoła i używać wyrzutni jednych, drugich. Jak, jak są okręty, które właśnie muszą dużo krążyć, to warto sobie też wziąć wtedy sternika. Zawsze się może od czasu do czasu przydać. I tak wygląda tutaj kapitan. Jeśli chodzi o te okręty, wyposażenie. Tutaj też Wargaming trochę zmieniał i teraz naprawdę mm, warto się zastanowić. Ja osobiście uważam, że ta grupa super naprawcza jest mega dobra, zwłaszcza jak wiecie, zostaliście wykryci, walą was te bomby na głowę, wam mnóstwo, to R K dobrze jest, jak działa jak najdłużej, bo może się okazać, że akurat ta przedłużona R K sprawi, że jeszcze jakaś bomba wybuchnie i nie dostaniecie masy zalań, wszystkiego, pożarów, uszkodzeń, bo ta R K jeszcze będzie działać. Więc dla mnie to jest takie must have, warto sobie kupić, przynajmniej na dziesiątkach, którymi gracie dużo. Według mnie jest to obowiązkowe. Um, Tutaj mamy do wyboru sonar albo właśnie uszkodzenia od pożarów mniejsze. No to wiadomo, że od pożarów to jest chyba nowość zresztą. Tutaj też są fajne rzeczy i tak naprawdę, hmm, tak naprawdę, moi drodzy, to zobaczcie, można nawet sobie wziąć czas przygotowania odnowienia detektora, żeby jeszcze szybciej polować na, na inne podwodniaki i to aż dwadzieścia procent, więc no, warte uwagi. Można sobie wziąć szybsze torpedy, szybkość obrotu wyrzutni torpedowych, zobaczcie, ryzyko poważnego uszkodzenia też się zmniejsza. Więc na początku zawsze brałem to, później zacząłem się mega mocno właśnie zastanawiać nad tym, po to, żeby no, ta zdolność przywracania. Często, gęsto jak gracie trochę dłużej i ktoś na was siedzi, jakiś dedek czy coś, to musicie mieć tą zdolność jednak na wysokim poziomie po to, żeby odzyskiwać to jak najszybciej.
No mówię, tutaj jest już przynajmniej zrobione to na tyle fajnie, że Wargaming tutaj pododawał, że myślę, że każdy będzie wybierał coś innego. W zależności od tego, jak gra, czego mu brakuje. I to jest, to jest naprawdę fajne, bo, bo te moduły często są takie, że wiecie, a tutaj bierzemy to, tu to, tu to i, i, i tyle. No tutaj tak nie jest. W tym wypadku oczywiście bierzemy to. Tutaj też jest wybór, bo zobaczcie, macie uszkodzenia torped, czyli całkiem fajna sprawa. Macie czas działania sprzętu eksploatacyjnego plus dziesięć, powiedzmy sobie, że to tam daje rady. Tutaj macie jeszcze minus piętnaście do, od bomb. To bym sobie jednak darował. Jeśli chodzi tutaj na ostatnim, to też jest kwestia do rozważenia. Czy chcecie mieć lepsze torpy, czy chcecie mieć zdolność zanurzenia znowu plus piętnaście procent. I to na przykład na takich okrętach, które dużo powinny pływać pod wodą, na przykład na tym niemieckim, można brać tutaj te zdolności po to właśnie, żeby on jak najszybciej odzyskiwał, jak tylko się wynurzy i znowu mógł się szybko na jak najdłużej zanurzyć i w ten sposób sobie nim grać, że głównie pod wodą. Więc też można zrobić właśnie taki build i głównie się skupić na tym. A jak gracie tam troszkę bardziej na widoku, troszkę bardziej z tyłu, na przykład na zwykłych niemiaszkach, no to można się na przykład skupić głównie na torpedach i nawet będąc na powierzchni sobie torpedować. Więc tak jak mówię, no wszystko zależy od tego, jak, jak, jaki gameplay sobie wypracujecie, jaka będzie meta, bo to też sporo, sporo zmienia. Jeśli chodzi o flagowania, no to tutaj te dwa <laughs> są obowiązkowe, te flagi, żeby mieli dostawać od pożarów, od zalań, bo to wchodzi równocześnie. O dziwo warto brać sobie również taranowanie, po to, żeby na przykład przetrwać starcie z innym, jakieś tam pod wodą uderzenie z innym podwodniakiem, a czasem nawet można przetrwać z dedekiem, więc jest dosyć śmiesznie. Albo da wam to, że tam krążownik też odczuje, jak w niego wlecicie. Więc no, można brać. Jest to dosyć śmieszne, ale można. Tu macie też flagę, która daje szansę na zalania większe, więc warto mieć. Tutaj oczywiście obowiązkowo zalania. Standardowo przeładowanie sprzętu, żeby było szybciej, żebyśmy płynęli szybciej. Co nam tutaj to daje? Zdolność zanurzenia plus pięć procent, więc też można, można brać, jak ktoś chce jak najszybciej pod wodę tutaj czmychać. A tutaj co to nam daje? Odnowienie hydrolokatora minus dziesięć procent, więc również można sobie tak to poklikać, ewentualnie gdzie się zmieści, albo z tego zrezygnować i wziąć te dwa. Jest optymalnie, ewentualnie jak już macie gdzieś te taranowania, to w ten sposób i, i jest gitarka.
No i tak jak wcześniej mówiłem, ogólnie wydaje mi się, że ta klasa powinna być buffowana. Aktualnie po tych wszystkich nerfach, które były, o wiele mniej widać, że gra ludzi na podwodniakach, zwłaszcza na wyższych tierach. Widać, że się odbijają, że niewiele robią w bitwach i że się tylko chyba wkurzają, więc no cóż, takie czasy. Dobra, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli szukacie innych poradników, to jest ich nagranych kilkaset, możecie sobie śmiało wejść w playlistę, poszukać i pooglądać. A jeśli chcecie pozadawać mi jakieś pytania, to w większości wypadkach jestem o dwudziestej na streamie, na YouTubie, na Twitchu, więc zapraszam serdecznie. Dzięki za oglądanie, cześć!